To są oczywiście tylko przykłady. Chciałem wam bardziej urealistycznić, co można zrobić z taką kartą, tak? Że jak będziecie rozmawiali z ludźmi, to bardziej będziecie wiedzieli, w jaką stronę pójść, żeby im otworzyć oczy na to, żeby oni zrozumieli, tak jak tutaj Maria w tym ćwiczeniu kilka razy się zastanawiała, ale po co mi ta właściwie karta? Kochani, po co? Żebyś zarabiała pieniądze i nie miała na głowie rachunków. Po to. Taka jest prawda. Okay? Bo jak zrobisz, będziesz zarabiać dochód i nieważne, co to jest. Ale jak się zarabia, to się zarabia, bo to chodzi. Po to jest ta karta. Ale jest masę powodów, dla których tą kartę warto jest mieć. I tak jak tutaj ktoś zapytał, nie pamiętam kto się mnie zapytał, jeśli chodzi o ten nasz najnowszy pro, projekt Pomoc dla dziecka, to to jest produkt, który, ta karta dla dziecka to jest produkt, który tutaj w Stanach na przykład ludzie takie coś wyposażają swoje dzieci. Ja widziałem parę razy. To można kupić w różnych supermarketach takie karty, albo można je online znaleźć, zrobią je, ale to jest karta, którą się tworzy, tworzy ta firma, wstawia tam odpowiednie informacje i ten dzieciak to z sobą nosi i tak dalej. W naszym przypadku ta karta będzie o wiele bardziej efektywna, ponieważ informacje, które wstawicie, od was zależy, tak? I możecie je edytować, zmieniać, czyli tą kartę można naprawdę stworzyć taką, że dziecko w momencie, kiedy zgubi się i ktoś ją znajdzie, czy że znajdzie tego dzieciaka, może przy pomocy tej karty dowiedzieć się bardzo istotnych rzeczy o tym dziecku natychmiast, tak? Czy jest ono alergiczne na coś, co wolno, czy nie wolno, jaki, jaki jest stan psychiczny dzieciaka i różne rzeczy. Także osoba, która znajdzie, wie, jak się zająć, wie, co zrobić, żeby, żeby pomagając nie skrzywdzić, tak? O to chodzi. Czyli ta karta ma bardzo mocny efekt, jeśli chodzi o sam produkt w sobie. A oprócz tego, jeżeli pokażecie tą kartę innym, na przykład osobom, które też mają dzieci, czy nawet starsze osoby, i się one zainteresują, no to system wam zacznie produkować ten, ten dochód pasywny z tego. Ale pamiętajcie, ten projekt nie jest dlatego, żeby innych rekrutować, tylko żeby sprzedać ten produkt, odpowiednio go wyjaśnić, ponieważ produkt leży tu jako ta podstawa twojego dochodu. Oprócz tego, do, jak, jeśli chodzi o tamtą sprawę z tą kartą dla dziecka, to jeszcze dostajecie do tego te punkty D, które praktycznie rzecz biorąc są, są odpowiednikiem gotówki, ponieważ jak się tam uzbiera odpowiednia suma tych punktów, można to zamienić na gotówkę. Czyli nie musicie nikogo rekrutować, nie musicie nic, absolutnie. Wystarczy, że macie abonament On wam będzie te, te punkty generował i zbierał, tak? I później możecie je sobie wymienić. Także tutaj nie ma uzależnienia, że musicie kogoś zrekrutować, żeby to zarobić. Absolutnie nie. Macie swój produkt i jako bonus otrzymujecie co miesiąc pewną sumę tych, tych punktów. To jest, to jest jakby osobne źródło. To jest zupełnie niezależne od tego, co ewentualnie się może stać, jak kogoś zaprosicie i ktoś postanowi działać. Do tego potrzebujecie tylko trzy osoby, nie cztery. To też o wiele bardziej skraca cały proces i w tym momencie możecie o wiele szybciej zarabiać. No i procenty są tak ustawione, że w pierwszej fazie szybciej zbierają się, się te dochody i jest ich, jest ich więcej, czyli ta suma staje się bardziej konkretna na samym początku. Nie trzeba tak głęboko się posunąć, żeby coś konkretnego zacząć zarabiać. Tak? To są te dodat- dodatkowe sprawy, jeśli chodzi o ten najnowszy projekt. O tym będziemy rozmawiać też. Musimy zrobić jeszcze dodatkowe jakieś szkolenia na ten temat. Ja bym chciał, żebyście sobie obejrzeli te wszystkie prezentacje, dali mi jakieś namiary na, na to, czego nie rozumiecie, co nie jest jasne, co i tak dalej. To wtedy mi jest łatwiej się ustosunkować do tego i, i, i stworzyć taki program szkoleniowy, który faktycznie zadziała w sposób, że wam no, rozjaśni te punkty, które są nie do końca jasne, ponieważ jeszcze raz powtarzam, to co my mamy, kochani, nikt nie ma takiego produktu. Nikt. Tak jak powiedziałem wcześniej, to jest produkt, który może istnieć przez pokolenia. Nie tylko przez teraz. Przez pokolenia, bo tak jak powiedziałem, on jest adoptowalny do wszystkich rzeczy, jakie tylko chcecie. I do tego macie dziesięć opcji. Możecie zrobić dziesięć różnych kart. On się nadaje do wszystkiego. I teraz wam pokażę te nasze tutaj przykłady w złotych kartach. Czyli złota karta, spłacony kredyt. To jest karta, którą możecie zaoferować osobom, które na przykład no, borykają się ze spłatą kredytu. Wzięły kredyt na mieszkanie czy na dom. Teraz są te wszystkie zmiany, prawda? Ludzie nie mają pieniędzy, nie mają na co spłaty. To jest idealne rozwiązanie. W ciągu kilku dosłownie miesięcy mogą stworzyć sobie dochód, który pokryje dla nich kredyt. Albo przynajmniej nadwyżkę, którą teraz płacą w porównaniu z tym, co płacili. A jak się wam spytają, a po co mi ta karta? No ja, ja nie mam nic. To niczym się nie interesujesz? To nie musi być karta, która będzie o kredycie, tak? To jest tylko przykład, jak można z ludźmi rozmawiać, co można o nich, im powiedzieć. Bo każdy ma jakieś hobby, każdy ma jakieś zainteresowania, każdy ma jakiś albo biznes, albo pracę. Coś ludzie robią oprócz tego, że, że mają kredyt.
Czyli to wizytówkę oni mogą mieć zupełnie do czegoś innego, ale mogą sobie pomyśleć, ona mi pomoże zarobić pieniądze, żebym nie miała problemu więcej z spłatą mojego kredytu. Bo zarobię sobie ekstra dwieście trzysta dolarów i to mi pokryje koszty mojego kredytu, czy nadwyżki, którą teraz muszę płacić ze względu na, na inflację i, i te inne sprawy, tak? Rozumiemy się?
Tak.
No, czyli to jest, to jest w tym, w tym względzie. Tutaj mamy na przykład złota karta emeryta, tak? Tutaj na prezentacji żeście Darek na przykład wspaniały pomysł rzucił właśnie karta działkowicza. No. Ja nie pomyślałem o tym, ale faktycznie w Polsce to jest bardzo popularne. Ludzie mają działki, pasjonują się właściwie działkami, prawda? Ja pamiętam to tam te, te altanki na działkach to czasami są małe domki, w których można praktycznie mieszkać. Także to jest super temat, ponieważ działka wymaga inwestycji stałej, Ca- cały czas. Trzeba coś kupić, ziemię, nawóz, nasiona, poprawić altankę, wybudować jakiś hamak, coś tam ludzie kombinują, prawda? Działka to jest studnia bez dna, cały czas się w nią ładuje. Jak będziesz mieć kartę emeryta, na działce możesz robić wszystko, co chcesz przy pomocy tej karty, ponieważ jak pójdziesz dookoła innych działkowiczów, zapoznasz z tym tematem i oni to zrobią, jesteś, jesteś załatwiony. Macie całe tutaj pole do popisu, gdzie szukać ludzi do tego. Oczywiście ciężko będzie z każdym to rozmawiać, a, o tym rozmawiać, ale pamiętajcie o jednym. Jakbyście taką kartę załatwili na, z pięć sześć osób na jakimś polu działkowym, które by zaczęły zarabiać te pieniądze, ja wam gwarantuję, w ciągu niecałego roku będziecie mieli wszystkich działkowiczów w swojej, w swojej grupie. Bo jak oni zobaczą, że inni zarabiają pieniądze i oni się tym pochwalą, wszyscy wejdą do tej, do tej struktury. Ludzie idą po prostu później, bo widzą, że, że to, to jest ten. Tutaj są niesamowite, także Darek wpadł tutaj na niesamowity, bym powiedział, pomysł. Może nawet zrobimy na ten temat cały, całe spotkanie, żeby, żeby <laughs> wyjaśnić o tych działkach, bo mi się to bardzo spodobało. No. Następne, co to było? Kryptowaluty, tak? Przecież to jest biznes inwestycyjny. Tego nie zrobisz, jak nie będziesz inwestować swoich pieniędzy. No jak ludzie nie mają, to z czego? A teraz krypto poszło w dół, potraciło się masę pieniędzy. Gdyby mieli złote karty kryptoinwestor, to by pokrywała ta karta ich szkody, które teraz ponieśli w tym, w tym swoim kryptobogactwie. No. Następna rzecz, która może pomóc osobom, które są zainteresowane inwestycjami w krypto i w pewnym sensie zabezpieczyć siebie przed stratami ewentualnymi, ponieważ jeśli chodzi o inwestycje, tak jak na giełdzie, tak samo tutaj nie mamy nad tym żadnej kontroli. To po prostu się dzieje poza naszą kontrolą i jak mamy szczęście, zarabiamy, jak, jak koniunktura jest zła i, i, i ten tracimy i możemy stracić. Przecież teraz w zeszłym roku ludzie potracili majątek, tak, na, na tych kryptowalutach. Także to jest jakieś, jakieś oferta dla tych, co, co się tym interesują, żeby mieli złotą taką kartę Crypto Investor, wybudować sobie taki network właśnie z tych inwestorów, których oni znają przecież, bo jak ktoś się w tym kręci, to zna innych, którzy też to robią. I proszę bardzo, każdy ma, oprócz tego, że robią interesy na, na krypto giełdzie, to jeszcze sobie zabezpieczają te krypto interesy przy pomocy naszego systemu tutaj, karty tej. Karta wędkarza, tak? O tym żeśmy już mówili. No, wędkarstwo jest rzeczą, która jest bardzo, bardzo popularna. Masę ludzi to robi, masę ludzi z tego żyje nawet. Uważam, że takie coś, gdzie można się dzielić swoimi zdobyczami, tak? Byłem na rybach, złapałem to czy tamto, albo nic nie złapałem, ale się za to dobrze upiłem, była fajna zabawa. Też można napisać na tej karcie i jakieś zdjęcia wrzucić, jak było <laughs> fajnie i tak dalej, tak? To są jakieś imprezy, to są jakieś rzeczy, to są jakieś grupy ludzi, którzy żyją tym. Później umawiają się na przykład w domu na, na, na spotkanie i opowiadają sobie o tym. Tak jest, więc to można wykorzystać też i dać tym ludziom możliwość, żeby ta ich pasja, to wędkarstwo miało podstawy też finansowe, z czego mogliby czerpać i, i sobie na to kupić nowy sprzęt i tak dalej. Wyjazd to też kosztuje, prawda? Także tutaj jest następna jakaś możliwość, tak? Jeśli chodzi o, o lekarzy, to jest rzecz, która daje lekarzowi do ręki komunikator. Komunikator pomiędzy nim a tymi pacjentami, których prowadzi. Bo są tacy, takie choroby, gdzie pójdziemy do pacjenta, znaczy pójdziemy do lekarza, da nam receptę, no i tyle z tym lekarzem mamy do czynienia, tak? Ale są takie choroby, gdzie lekarz nas prowadzi, gdzie, gdzie ten kontakt z pacjentem jest konieczny. Czasami ten lekarz ma tych pacjentów iluś i nawet nie ma na tyle czasu, żeby każdemu poświęcić odpowiednią ilość czasu do tego kontaktu. Ale jeżeli taki lekarz powie do pacjenta, słuchaj, ja mam taką wizytówkę, weź, wyślę ci ją teraz, zapisz sobie ją na telefonie, ja na tej wizytówce będę wpisuję różne informacje, różne motywujące was rzeczy. Na przykład powiedzmy, że to jest pacjent, który no, jest chory na raka, tak? Tacy ludzie potrzebują nie tylko wsparcia takiego medycznego, ale też psychicznego. I jeżeli czują, że ten lekarz, który ich prowadzi, jest z nimi bliżej, daje im jakieś rady, daje im jakieś na bieżąco, każdego dnia wrzuci jakiś motywujący tekst, coś od lekarza, który mnie leczy, to, to dla mnie to by było bardzo istotne. Gdybym ja miał taką możliwość, że o, mój lekarz mi napisał dzisiaj, nie trzymaj się, jutro też jest dzień, dzisiaj załatwimy to, będziesz dobrze, tak? Wszystko jedno co, ale ten kontakt bezpośredni do mojego telefonu z moim lekarzem jest, jest, jest naprawdę istotny i to jest to, co możecie polecać lekarzom, tak?
A oprócz tego mogą przecież swoją wizytówkę zrobić jako profesjonalne narzędzie, takie wizytówka lekarska, którą, bo przecież mają dziesięć możliwości, mogą zrobić różne i w tym momencie mogą tą wizytówkę używać w innych celach i tak dalej. Także tutaj jest też masę, masę miejsca do tego, żeby, żeby coś z tym zrobić. Następnie szkoła, złota karta V I P nauczyciela, tak, dla nauczycieli. Przecież nauczyciele to jest to samo, co, co lekarze. Też muszą mieć kontakt ze studentami, z, z uczniami. W ten, w ten sposób mogą różne zadania dawać dzieciom, mogą mieć jakąś, jakiś, jakiś kontakt z, ze swoją klasą, z ludźmi, z którymi, których uczą i tak dalej. I przy okazji, gdzie wiecie, jakie są pensje nauczycieli, prawda? Są chyba naj, jeden najniż-, z najniższych w ogóle pensji gdziekolwiek na świecie. Każdy nauczyciel potrzebuje dodatkowych pieniędzy. Z taką kartą, nie dość, że ma kontakt ze swoimi studentami, to jeszcze może zarabiać pieniądze, jak pokaże o tym narzędziu innym nauczycielom, powie im o tym, oni to wezmą i, i zacznie tworzyć sobie dochód z tego. Ma to sens? No, proszę bardzo. Następne, co mamy? Karta pisarza. Pisarstwo to jest jakaś pasja, to jest jakieś coś, co <clears throat> ludzie tym żyją. Teraz jest masę pisarzy, którzy piszą, ale no nikt ich specjalnie nie kupuje, nie są znani, prawda? A chcieliby, chcieliby wyjść do tych swoich czytelników. Przy pomocy takiej wizytówki mogą to zrobić, ponieważ będą na jakimś spotkaniu autorskim, rozdadzą swoją wizytówkę tym, którzy przyjdą na to spotkanie i powiedzą, słuchaj, zapisz sobie moją wizytówkę, ja na nią wrzucam jakieś nowości, co napiszę, tam są linki do moich książek i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Ludzie to wezmą, oni mają wtedy poczucie wartości. Ten pisarz rośnie w oczach, on, on czuje, że on ma teraz kontakt z czytelnikami, którzy będą czytać jego, jego twórczość i może mu się uda wyjść na wyższe, na wyższy poziom w tym, w tym zawodzie. Także to jest jakaś rzecz, nie chodzi tylko o pisarzy, tak? To mogą być poeci, to mogą być aktorzy, to mogą być <clears throat> ludzie różnych wolnych zawodów, którzy, którzy potrzebują mieć kontakt ze swoją grupą fanów, czy, czy tych osób, które się interesują tym, co oni robią. E, tutaj podobna rzecz, złota karta hobbysty, tak? Ktoś ma jakieś hobby, hobby kosztuje pieniądze. Żeby mieć hobby, to trzeba kupować różne rzeczy i na to trzeba wydać pieniądze. Przy tej karcie, przy posiadaniu <clears throat> jakiejś sieci ludzi, którzy mają jakieś hobby, będę zarabiał na swoje hobby, będę zarabiał na te znaczki, które, których mi brakuje do kolekcji, będę zarabiał na te monety, które chciałbym kupić, czy tam inne jakieś rzeczy, które zbieram, czym się interesuję i tak dalej. Hobby to jest jedna z najdroższych rzeczy, jakie mamy w życiu. W tym momencie możemy, możemy te hobby prze-, wykorzystać do zarabiania pieniędzy, nie tylko na hobby, ale jeszcze dodatkowo dla własnych potrzeb.
Złota karta V I P, moja pasja, samochody. Ludzie się pasjonują. No to ta sama zasada, prawda? Z tym, co hobby, tak samo i tutaj można, można wykorzystać. Można tylko to powiedzieć, masz pasję taką, tutaj mam dla ciebie jakieś rozwiązanie. No i złota karta, start przyszłość, tak? Chodzi o ten nasz program dla dzieci. Jeżeli ktoś nie chce karty dla dzieci na bezpieczeństwo, może sobie wziąć taką kartę na start przyszłość, która będzie w pewnym sensie mogła zabezpieczyć jakieś tam finansowo w jakiś sposób sprawę no, tego przyszłego, nowo nienarodzonego jeszcze dziecka i później pomóc w wychowaniu w tym, bo jak wiemy, że przecież, że, że wychowanie dziecka to nie jest tania rzecz, to są pieniądze, każdy chce, każdy potrzebuje, każdy wyda na to, tylko musi mieć, tak? I to może pomóc tym młodym ludziom, którzy sami niedawno weszli na jakąś drogę dorosłości, teraz mają odpowiedzialność o wiele większą, ponieważ dziecko idzie w, w drodze i, i te pieniądze są konieczne, a, a dzisiejsza ekonomia, to wszystko, co się dzieje, no to nie pomaga, prawda? Nie pomaga, raczej stresuje ludzi, ludzie się boją nawet mieć dzieci i tak dalej. Także jak przyjdziecie z tym, powiecie, słuchaj, mam dla ciebie rozwiązanie, no możesz spróbować, to jest bardzo tania inwestycja, a, a jednocześnie możesz osiągnąć duże efekty, które pomogą ci na tej drodze, jak to będzie i później cała przyszłość dziecka i, i waszej rodziny i, i, i twoja, tak? Także to są te rzeczy, które, które tutaj jeszcze wracamy do tej karty. Oczywiście to jest, uważam, bardzo ciekawy produkt i sądzę, że ludzie powinni się tym interesować, ponieważ nie ma taniej. Mogą sobie kupować ubezpieczenia, jakie chcą. Nie zapłacą taniej, a jeżeli już wykupią, to ubezpieczenie ma swoje jakieś tam zasady. Czasami jest trudno uzyskać w ogóle zwrot pieniędzy, trzeba płacić jakieś składki, jakieś coś, co, co jest czasami nie do opanowania, ponieważ no, finansowo nie wyrabiamy. Jeżeli ktoś sobie chce jakieś konto w banku otworzyć ubezpieczeniowe, to jest podobna sytuacja. Z reguły, jeżeli jest to jakieś lepsze konto, gdzie, gdzie ten interest, który oni płacą, jest trochę wyższy, to wtedy są jakieś tam restrykcje, że nie możemy wypłacić pieniędzy przez tam dwa, trzy, pięć lat, a musimy je regularnie wpłacać. I, i często jest tak, że w czasie tego procesu sytuacja nam się zmienia, potrzebujemy gotówkę, sięgamy po to, a bank nas jeszcze wali karą jakąś za to i, i ta, tak to wygląda. No, taka jest rzeczywistość. W tym przypadku, jeżeli wybudują, to, to mogą z tych pieniędzy korzystać albo na bieżąco, jak potrzebują, albo sobie je zbierać, a poza tym nawet jak wezmą pieniądze w tym miesiącu, to w przyszłym miesiącu, jak mają tą sieć zrobioną, wejdzie im z powrotem to samo. Tutaj nie ma tak, że wydam i nie ma. Wydam, ale później będę mieć. Za, za miesiąc mam z powrotem to, co wydałem. Także to są rzeczy, które są niesamowicie silne, kochani. I wy zobaczcie, co wy macie tutaj w ręku. Ja tutaj nie wymieniłem karty Działkowicza. Darek wpadł na ten pomysł. Doskonały. Ja zresztą zrobię tą kartę, żeby było w komplecie.
<laughs> No.
Jeszcze motocykliści są takimi fanami, szaleńcami.
Każda rzecz, o czymkolwiek byśmy nie pomyśleli, ma tutaj rację bytu, można na, to, na ten temat to zrobić. Jeżeli ktoś na przykład, znajdziecie klienta, który no, lubi na ryby jeździć i będzie chciał mieć kartę wędkarza, tak jak tam było, zrobimy mu kartę wędkarza. Nie ma problemu. Będzie miał ze swoim zdjęciem, może mieć kartę wędkarza. Także to też jest wszystko możliwe. Chodzi o to, żeby tylko ludzie załapali, o co chodzi, jak mocne narzędzie mają, co mogą z tym zrobić.